U nas zaszły, ale również chcieliśmy na bieżąco informować opinię publiczną na temat tego, co się dzieje w mieście, na temat tego, co jest nam bliskie wszystkim mieszkańcom Przemyśla i regionu. Myślę, że nasza obecność Platformy Obywatelskiej w koalicji w mieście w ostatnim czasie była poddawana pewnym dywagacjom, pewnym symulacjom. My chcielibyśmy tutaj Państwu przekazać informacje z pierwszej ręki. Jeśli chodzi o koalicję, to nic innego jak to, co padło na konferencji prasowej. My zdecydowanie uważamy, że koalicja już spełniła swoje zadanie w mieście, ale nie znaczy, że nie ma nic więcej do zrobienia. Są sprawy, które dla miasta są niezwykłej wagi i które wymagają stabilnej większości również w Radzie Miejskiej. I z tego punktu widzenia interes miasta jest najważniejszy i my chcemy wypełnić mandat mieszkańców, bo przecież na naszych radnych zagłosowało wiele osób, które chciałyby, żeby oni po prostu spełniali swoje obowiązki. To jest jakby nasz obowiązek, nie tylko jakby w sprawach chciejstwa. Kolejna sprawa to oczywiście to, że mamy przygotowanych wiele działań, które chętnie byśmy kontynuowali ze względów oczywistych, chcąc zrealizować swój program. I to jest następny powód, dla którego chcielibyśmy funkcjonować w tej koalicji. I oczywiście sprawa no, ważna, czy najważniejsza nawet, sprawa no, współuczestnictwa w tym, co dla miasta jest ważne, bo jednak bycie z boku no, powoduje, że człowiek się pozbawia, czy człowiek, ale w tym wypadku koalicjant, Platforma Obywatelska pozbawia się po prostu wpływu na to, co się w mieście dzieje, ale wszystko to musi się wiązać z odpowiednim wyważeniem, czy to, na co mamy wpływ, dzieje się po pierwsze zgodnie z naszym programem i zgodnie z interesem przez nas rozumianym miasta, ale i też przede wszystkim, czy my jesteśmy w tej koalicji podmiotem, czy przedmiotem. I no na pewno chcielibyśmy być podmiotem i takie warunki na pewno funkcjonowania w tej koalicji stawiamy, ale jednocześnie, jeszcze raz powtarzam, jesteśmy w dalszym ciągu zainteresowani popieraniem działań na rzecz miasta, na rzecz rozwoju miasta i tego, co myślę w ostatnich latach można zapisać na in plus w ogóle, czyli rozwoju, jednak dość intensywnego rozwoju miasta Przemyśla.
Czyli koalicja będzie istniała.
Koalicja, mam nadzieję, że będzie istniała, bo uważam, że ona więcej dobrego zrobiła dla miasta niż złego. W związku z tym mam nadzieję, że koalicja będzie funkcjonować.
Szanowni Państwo, no my oczywiście jako Platforma Obywatelska cieszymy się z tego, co udało się zrobić przez 3 lata rządów Platformy razem z radnymi pana prezydenta.
Faktycznie mamy wspaniałą obwodnicę, Przemyski Dworzec wspaniale odnowiony, następne pieniądze na kolejny odcinek, za chwileczkę autostrada Grodzka oddana po rewitalizacji. Naprawdę widać efekty. Ludzie, którzy wracają do Przemyśla po latach, są zdziwieni, że tak dużo udało się tu zrobić. Z ciekawostek ponad 4019 zł w latach 2009-2012 przypada unijnych pieniędzy średnio na mieszkańca. W porównaniu na przykład do Warszawy, to jest Warszawa ma ponad 1000 zł środków na mieszkańca, więc jest różnica widoczna. Myślę, że te następne pieniądze na 2014-2020 przyczynią się do tego, żeby budować nie tylko infrastrukturę, ale żeby do tego, co w Przemyślu udało się zrobić, co mamy strefę ekonomiczną, żebyśmy ściągali inwestorów, żebyśmy tworzyli miejsca pracy, bo te następne pieniądze unijne mają właśnie być przekazywane ludziom, żebyśmy my korzystali z tych środków, tworząc miejsca pracy, tworząc firmy, ściągając tu przedsiębiorców, bo przecież o to nam chodzi. Następna inwestycja w przejście Malchowice-Niżankowice już projektujemy. Pani wojewoda już rozpoczęła prace projektowe, żeby to przejście po polskiej stronie również tam powstało. Także miejmy nadzieję, że to pomoże i Przemyślowi, i rozwinie nasz region. Bardzo dziękuję.
Jeśli pyta Pan o dalsze losy koalicji Legia Cywilizacja Platforma Obywatelska, ja osobiście jestem optymistą. Zdecydowaliśmy się 3 lata temu na współpracę. Ona w moim odczuciu przebiega bardzo dobrze i to, że Platforma Obywatelska ma odmienne spojrzenie na pewne rzeczy dotyczące miasta, nie oznacza, że ta koalicja ma się rozlecieć. Te 7 głosów Platformy Obywatelskiej jest potrzebnych panu prezydentowi do dalszego funkcjonowania. Platforma była, jest i mam nadzieję, że w koalicji będzie, chyba że pan prezydent będzie chciał podjąć inne decyzje i będzie chciał poszukać tych głosów po innej stronie sali. No jeżeli tak, no to będzie decyzja pana prezydenta. Natomiast na dzień dzisiejszy nie widzę żadnej potrzeby czy żadnej możliwości, aby Platforma Obywatelska miała z tej koalicji wychodzić czy rezygnować.
Czyli koalicja jednym słowem będzie dalej istnieć.
W moim odczuciu ta koalicja powinna, to nie, że ona musi istnieć, ona powinna istnieć dla dobra miasta. Tutaj personalia nie grają żadnej roli. Myśmy naprawdę zrobili dobrą robotę w ciągu tych 3 lat. Ja nie będę tutaj mówił o pieniądzach, jakie ściągnięto do miasta, również rządowych, a przypominam, że rządy w Polsce sprawuje Platforma Obywatelska wraz z PSL-em.
No jeżeli po 3 latach ktoś uznaje, że jest źle, no to niech poda przyczyny i zrywa tę koalicję. Ze strony Platformy Obywatelskiej nie ma woli zrywania koalicji, jest wola dalszej współpracy.